Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jak zawsze mamy dla Was kilka fajnych rzeczy w promocji, a będzie coś dla spinningistów i dla karpiarzy. Dla fiderowców i spławikowców dzisiaj nie ma. Chociaż jakby ktoś na przykład na fiderka łowił plecionką, to też mogłoby się znaleźć. Akurat tutaj, nie, no to są plecionki spinningowe, chociaż podejrzewam, że mała jest różnica między spinningowymi a fiderowymi. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie do fidera plecionek i w jakich okolicznościach. Bo to jest dość ciekawe zagadnienie. Niewielu wędkarzy łowi plecionkami na fiderka. Ja kiedyś próbowałem, kiedyś, dawno, dawno temu, ale strasznie mi rwały ryby zestawy. Wydaje mi się chyba zbyt mała amortyzacja. Nie wiem. Ciekawy temat. Natomiast mamy w rewelacyjnej cenie bardzo ciekawe plecionki od Daiwy. Chyba w tym momencie najlepszy na rynku stosunek ceny do jakości. No i dodatkowo wjechała na nie promocja. Mowa tutaj o nowych J-Braidach Expedition 8-splotowych. Plecioneczki te mamy w dwóch kolorach. Nie wiem, czy no możemy sobie wyjąć ze szpuli. Co to? Nic nie zaszkodzi. Tylko tego ciemniejszego akurat nie wiem, ale to poczekajcie, nie ruszaj się, poczekajcie, już na chwilę zniknę, ale przyniosę Wam tylko, żeby pokazać, jak wygląda ciemnozielona. O, mamy dwa kolory. Jeden kolor jest taki jasny, pomarańczowy fluo, a drugi kolor ciemny. Także mamy tą plecioneczkę J-Braida Expedition dostępną w dwóch kolorach. Pytanie też do Was, którego używacie? Ciemnego czy jasnego? Który straszy ryby, który pomaga wędkarzowi w tym, żeby lepiej widzieć, co się dzieje z jego zestawem, obserwować to, co się dzieje nad wodą. Ja szczerze lubię bardziej kolory, od kilku lat łowię pomarańczowymi plecionkami, ale też plecionkami fluo. Jakoś dużo wygodniej mi się łowi plecionkami jasnymi i nie ma, jakby testowaliśmy to sobie, nie zauważyliśmy różnicy, jeśli chodzi o brania w plecionkach jasnych a ciemnych. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, ale też trzeba przyznać, że nie łowimy w jakichś krystalicznie przejrzystych wodach, chociaż na przykład w krystalicznie czystej rzece, czystym potoku miałem taką sytuację parę lat temu, że łowiliśmy z kolegami pstrągi. Ja przeszedłem tą miejscówkę, dwóch kolegów po mnie przeszło miejscówkę, za nami szedł ostatni kolega, który miał jakby najbardziej rażący zestaw i złowił pstrąga 58 cm, pamiętam piękną taką brązową rybę i co ciekawe nie miał żyłki, przepraszam, nie miał plecionki, tylko miał żyłkę, już nie pamiętam modelu, ale to było trabuko, takie bardzo seledynowy kolor, po prostu widać było z daleka w krzakach, jak on się porusza.
I zobaczcie, że my przeszliśmy miejscówkę, przeciągnęliśmy, on na woblerka wtedy wrzucił w taka burta, jakby rynienka i tam wyjechał ten pstrąg. Dajcie znać, co sądzicie, który kolor straszy ryby, nie straszy, czy ma wpływ na brania, czy nie. Mi się wydaje, że nie. Natomiast ciekaw jestem waszej opinii. A wracając do plecionek, J-Braid mamy dla Was w dwóch odcinkach. To jest jeszcze ważne. Nie w odcinku pierwszym i w odcinku drugim, tak jak w modzie na sukces, natomiast w odcinkach... Czekaj, uciekło mi, stój, nie ruszę się. W odcinkach 150-metrowych i 300-metrowych. I teraz 150-metrowy odcinek kosztował 91 zł, a teraz jest do wzięcia za 77,35. 77,35 za japońską plecionkę od Daiwy. Słuchajcie, ten J-Braid Expedition jest fajny, bo on jest niezbyt, nie wiem, czy lubicie łowić sztywnymi plecionkami, czy nie. Ja tak średnio. Natomiast ten J-Braid mi właśnie, on jest taki nie za sztywny, nie za miękki. Powiedzmy, że jeśli chodzi o jego twardość czy miękkość, to jest taki pośredni. Na przykład bardzo, wydaje mi się, że sztywniejszą plecionką jest plecionka Westina. Tutaj mamy bodajże W4, już nie pamiętam, ale w takim samym kolorze jest sztywniejsza. Natomiast Lucky John ma plecioneczkę mięciutką, taką po prostu jak nić pajęcza się snuje w powietrzu. A J-Braid jest tak pomiędzy. Jeszcze pewnie większość z wędkarzy kojarzy poprzedniego J-Braida. Poprzedni J-Braid różnił się tym, że ten ma jakby dodatkową ochronę i ma inną higroskopijność. Brakowało mi tego słowa. Ma inną higroskopijność. Dodano mu tam pewien składnik, który powoduje, że dużo mniej chłonie wodę. Tym się w zasadzie różni nowy J-Braid od starego J-Braida. Traci kolor, tak jak większość plecionek na rynku. Akurat J-Braid dość wolno, ale tego się chyba nie łyknie. Żyłki nie tracą koloru. Także są te J-Braidy w 150-metrowych szpulach i druga opcja jest 300-metrowa szpula. I 300 metrów kosztuje 135,15. 135,15. Jak macie, podejrzewam, że większość z Was tak zrobi, że jak macie kołowrotki z głęboką szpulą, to kupujecie 300 metrów i ładujecie szpulę do pełna i resztę nadmiar plecionki wyrzucacie.
Natomiast możecie sobie na przykład na kolejny sezon przewinąć ją na drugą stronę, to będziecie mieli świeżą plecionkę od wierzchu, a starą od strony szpuli. Ja też tak nieraz robiłem. <clears throat> Natomiast jak ktoś weźmie sobie 150 metrów, to starczy mu jakiś tam podkładzik ewentualnie. To wszystko zależy od tego, jaka średnica i jaka głębokość waszej szpuli. Ale chyba rzadko się zdarza tak, żeby ktoś kupował z 300 metrów plecionki i kombinował z podzieleniem tego na pół i zużyciem na dwa młynki. Także mamy 150 i 300 metrów J-Braida w średnicach od 0,06 do ponad 0,30. Dwa kolory, taki rażący pomarańczowy i taki dark green, ciemny, zielony. Czekają na Was internetowo i stacjonarnie. Następną rzeczą, może jeszcze jesteśmy przy spinningowaniu, to sobie porozmawiamy o podbieraczku. W ogóle dzisiaj poniedziałkowe wpadki, wszystko mi z rąk wypada, tu coś tam się ktoś przewrócił, szpula wypadła, wędka się przewróciła. A to dlatego, że w weekend byłem na rybach. I mój synek, a ty Natalia, to się nie chwaliłem, sandacza złowił 96 cm, dziesięciolatek. Moja życiówka była 90, tam sprzed kilku lat z Wisły, a ten złowił wczoraj 96 centów, 4 cm do metra. Ciężko będzie poprawić, chociaż jak się będzie dużo pływać, to się coś złowi. Dobra, teraz podbierak. Słuchajcie, mamy dla Was podbierak taki troszeczkę zawodniczy, bo zawodniczy przede wszystkim na trout area. Jak ktoś łowi pstrągi tęczowe, niebawem zbliżać się do nas będzie właśnie ten okres, gdzie dużo tęczaków na łowiskach komercyjnych się łowi, albo rekreacyjnie, albo zawodniczo. No bo co, bo u nas będzie troszeczkę tak, albo gdzieś coś zamarznie, albo już nie będzie łowienia na rzekach, jeziorach. Natomiast jeśli chodzi o trout area po nowym roku, czyli to jest taki okres od późnej jesieni do wczesnej wiosny, gdzie za bardzo nie ma co robić, a na tych łowiskach można się naprawdę fajnie pobawić. I mamy między innymi taki podbierak bardzo lekki od Berkleya, piankowa rączka na zakończeniu, w pełni taka gumowa siatka, tu w ogóle nie ma nic materiału, to jest taki dość twardy silikon. Tą rybę wprowadzamy do podbieraka i ją tam potrząchamy dwa razy, żeby przynęta jej wypadła z pysku. Odławiamy dalej, bo tutaj głównie się liczy o ilość, <clears throat> nie jakość ryb, żeby się pobawić i ewentualnie, jeśli ktoś w zawodach startuje, żeby te zawody wygrać. Składana jest w ten sposób, rękojeść wsuwamy do środka, ale też możemy sobie na pstrągi potokowe używać, jakieś klenie, jazie, okonie, jak najbardziej ten podbierak do tego łowienia będzie się nadawał i on kosztuje teraz, już chciałem powiedzieć 199 zł. Z niecałych 300 99 zł, jeszcze trochę ich na stanie nam zostało, a teraz będzie właśnie fajna pora, żeby do takiego łowienia ten podbierak nam się przydał. I teraz już przejdziemy, bo mamy dzisiaj dwie rzeczy dla karpiarzy. Jedna z nich jest to coś od Shimano. Shimano model Airlex Spod XTC. Jak sama nazwa mówi, jest to kołowrotek do spoda. Ho, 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 ho. Od razu czekajcie, przykręcę sobie najpierw rączkę. Zobaczcie, jak on wygląda. Shimano i Daiwa robią tak, jeśli chodzi o karpiowe tematy, bardzo ładne kołowrotki, chociaż wydaje mi się, że Shimano chyba ładniejsze trochę. Takie bardzo, bardzo sportowy mają wygląd. O! Tak, mamy w nim dość wolny posuw szpuli. Mamy quick draga. Nie, oczywiście to jest kołowrotek do spoda, więc się zastanawiam, po co quick drag. No ale jakbyśmy chcieli sobie, nie wiem, bombkę na szybko opuścić, załadować, quick dragek, pyk, później. Mamy trzy klipsy. 1, 2, 3. To się akurat rzadko zdarza, nie? Zazwyczaj są dwa klipsy. Mamy też standardowo zabezpieczenie, żeby nam pod szpulę czasami plecionka, czasami gdzieś tam żyłka nie wjechała. Zobaczcie, jak lekko pracuje. Parametry Wam przeczytam tego kołowrotka. No i później cenę. To jest fajne. Bardzo ładny kołowrotek. Chyba najładniejszy kołowrotek pod karpia, jaki widziałem. A wcale nie jest drogi. Bo mnie to trochę denerwuje, że to wszystko na tych karpiarzy czarne robią. Czarne, czarne z czarnym, czarne z grafitowym. A tu mamy taki naprawdę bardzo ładny kołowrotek. Słuchajcie, przełożenie 5,2 do 1, aż 20 kg siła hamulca. Jak ten spod będzie tam opór <laughs> stawiał, żeby dał radę. 640 gramów wagi. Łożysk mamy tutaj 2 plus 1, więc tam pewnie tulejkowane tematy są. I 124 cm nawoju przy jednym obrocie korbką. Aż 124 cm. Jakbyśmy go chcieli na bolenia wziąć i szybko kręcili, to mógłby nie zdążyć. Nie, no pewnie by zdążył, ale... O, jeszcze mamy w środku pyk, podkładeczki, żeby sobie ewentualnie, no już tam schematy, takie rzeczy, żeby sobie ewentualnie wyregulować, jak mamy. Może się czasami zdarzać, że kołowrotek nie układa równo plecionki, tylko tak pod jednym kątem albo drugim, natomiast tutaj jest idealnie w poziomie <clears throat> na szpuli. Bardzo lekko pracujący młynek od Shimano do spoda, więc dla karpiarzy mamy go z 559 zł, co było najniższą cenę z ostatnich 300 dni przed obniżką, w tym momencie 419. 419. Dużo, niedużo, dla jednych może się wydawać dużo, dla profesjonalnych karpiarzy jest to bardzo, bardzo mało. Wszystkie te artykuły, plecioneczki przede wszystkim, korzystajcie z tego, część z Was będzie wymieniała na nowy sezon, część z Was już straciła W trakcie sezonu, albo to zaczepy, bo to gdzieś tam się urwało, bo to się przetarło. Też nieraz tak miałem, że mi jedna plecionka do wiślanego haratania na sezon nie starczała. To teraz w bardzo dobrej cenie można sobie ten element waszego zestawu uzupełnić. Do tego fajne, lekkie podbieraki, no i te super surrealistyczne, jak ze science fiction, bardzo nowocześnie wyglądające AR-Lexy od Shimano. To wszystko podlinkujemy Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żeby łatwiej Wam było to znaleźć, ewentualnie doczytać więcej szczegółów. A Wy subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.